Ostatnio w mediach zainicjowana przez Aleksandra Miszalskiego, prezydenta miasta Krakowa, pojawiła się ankieta, czy powinniśmy chodzić na cmentarze z naszymi czworonożnymi przyjaciółmi. Jak możecie wziąć w niej udział? O tym Dariusz Nowak z krakowskiego magistratu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Powiedzmy proszę dokładnie, co jest przedmiotem tej ankiety i jak mieszkańcy Krakowa mogą wyrazić w niej swoje zdanie.
Znaczy wie pani, to jest dyskusja, która trwa, bo jest pytanie, czy psy mogą wchodzić na cmentarze. No, według tych przepisów, które w tej chwili są, uchwały Rady Miasta Krakowa, na cmentarze komunalne psy wchodzić nie mogą. No oczywiście są wyjątki, to są te wyjątki dotyczące psów specjalistycznych. Są ludzie, którzy mają chociażby problemy ze wzrokiem, no to oczywiście są te psy przewodniki, więc tutaj nie ma jak gdyby problemu. Co do zasady jest tak, że po prostu pies na cmentarz nie może wejść. No i teraz rozpoczęła się dyskusja, bo jest jedna strona, która mówi, że psy powinny wchodzić, druga strona, która mówi, że nie powinny. W związku z tym chcemy tutaj mieć też opinię krakowian. Co sądzą na ten temat? Czy psy powinny być na cmentarzu? Jeżeli tak, to czy w ogóle powiedzmy mogą wchodzić, czy pod jakimiś warunkami? Stąd ta ankieta właśnie pyta krakowian, co na ten temat sądzicie. Chcemy znać waszą opinię i jakie macie po prostu zdanie.
Jak możemy głosować i do kiedy?
Znaczy głosować możemy do piątku, więc już specjalnie tych dni za dużo nie ma. No po prostu trzeba wejść na naszą stronę, kliknąć na ankietę, no i wypełnić to, co tam zostało napisane.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
A Was zapraszamy na stronę kraków.pl, jeżeli chcecie wyrazić swoją opinię w tym temacie.